Elo, z tej strony Elek. To będzie bardzo dziwny film. Jak zresztą się zaczął prawdopodobnie dziwnie. Ponieważ stwierdziłem, że nagram sobie dzisiaj coś, bo od dłuższego czasu nic nie robiłem. Um, absolutnie nic, poza graniem i opieprzaniem się. E, więc dzisiaj, jako że mam mało czasu, jest godzina osiemnasta, chcę wrzucić dzisiaj ten film, to stwierdziłem, hej, ustawię sobie całość po, na nagranie na zasadzie F dziewięć F dziewięć, które to było ostatnie, które grałem. Gdzie są karty? To chyba to, prawda? dziewiętnasta pięćdziesiąt osiem, to na pewno to. Okej. Um, więc to będzie nagranie typu F dziewięć F dziewięć, czyli ja tutaj nic nie będę edytował, montował, bo stwierdziłem, tak będzie szybciej. I zobaczycie później pod koniec, że to nie było tego warte, bo wszystko ustawiałem dłużej niż bym chciał to wszystko ustawiać. Ale hej, zobaczmy jak wyjdzie. Od czegoś trzeba zacząć, żeby znowu zacząć nagrywać filmy po całym miesiącu, kiedy miałem same odwiedziny, nie mogłem się zebrać do niczego. Nie miałem kiedy. A potem się nie mogłem zebrać do niczego. Czasami za duża ilość ludzi w małym okresie czasu jest zła. Nie, często jest zła. It's mostly. A jakby ktoś darł pizdę gdzieś tam w, odle- w oddali, to to Zalia ma gości, więc no. Ja, znaczy się, no tak, nie żeby coś, ja tutaj jestem od darcia pizdy, więc tak będzie najciekawiej. Może ta gra się dodawać szybciej, bo nie mam co gadać. Ładuj się. Come on! Prawdopodobnie dzisiaj robię właśnie tego, to, to, to ten odcinek. Dam sobie czas na spokojnie pomontować kilka rzeczy. A jutro zrobimy jakiś głupi stream, ponieważ ostatnio mi się bardzo fajnie siedzi na streamach. E, wręcz powiedziałbym zajebiście. Bardzo luźno i zajebiście mi się tam siedzi i tak, tak, tak po prostu bym chciał to ogarniać. Okej, znowu mi myszka odwala, muszę się przyzwyczaić do tego. Więc gdzie ja tu skończyłem? Ja wyszedłem z tego Pocket Dimension całego, nie? No i... Ej, mi myszka ucieka poza ekran gry, co jest? Tam coś szło, okej, dobra. Um, C potrzebuję z tego, kubek raczej nie. A nie, bo to jest ten żeluś, to ja go potrzebuję. Chwila, czy ja mogę to wrzucić do portfela? Co mogę tutaj trzymać? Karty, ale mam już tych kart kilka. Powrzucajmy je tutaj. Tylko jedną trójkę sobie wyciągnijmy, skoro z niej korzystamy. Czy mogę ją... No stop it! A, nie mogę jej wyciągnąć teraz, okej. Albo... Mogę. Jestem w dupie, prawda?
Słyszę tamtego, S C P zero cztery dziewięć, on, on nie... On mnie tego, no. Mhm. To było szybkie. To było, szy- to było szybciutkie. Jeszcze raz. Zbierzmy po prostu tą kartę. E, jedną schowajmy tutaj, level pierwszy, zbierzmy to na szybko i może zanim on nam zablokuje drzwi, to może stąd wyjdziemy łaskawie. Ostatnio wyszliśmy, ale nas zabiło coś innego z tego co pamiętam. Więc... E, jest. Oho, oho, oho. Czemu on jest... Nie, myszka mi się obraca, co jest? Czemu on w ogóle biega na wolności? Co tu jest grane? Potrzebuję leczenia, bo ja się nie poruszam za szybko, a potrzebuję uciekać przed rzeczami. Tak jakby. No, no. Biegnij szybciej, od tego zależy twoje... O! Fuck yes! Fuck no. Tak, prawda, ale to nie jest coś, z czym ty mi pomożesz. Spadaj. Ja potrzebuję czegoś, co mnie wyleczy. Okej, zjedźmy tą windą, on tutaj nie wejdzie przynajmniej. Cokolwiek tam będzie na dole, nie może być gorsze od tego, prawda? <laughs> Nie wiem, S C P cztery zero dziewięć to nie jest coś, co znam. Crystal Death. Okej, czy ja mogę zapisać? Czy to jest dobre, żeby teraz... Nie, nie zapiszę teraz. Ja mogę się bardzo mocno wdupić. Maintenance S C P cztery zero dziewięć. Oczywiście, że tam jest keypad zepsuty i nie przejdę nigdzie, prawda? Okej, to mi wystarczająco dużo mówi. Świetnie. Czy w ogóle wszystko się... Is this thing on? Nie mam pojęcia. Okej, on jest niebezpieczny, bo jest jakiś kryształ, kiter, tak dalej, dobra, ale nie wejdę tam, nie mam karty levelu czwartego, czyli muszę ją ulepszyć sobie i tak dalej. Super, cacy. Znalazłem kilka trójek, czyli mogę je ulepszyć. Nie pamiętam za cholerę, gdzie mam maszyna do ulepszeń. Also potrzebuję S C P pięćset. Badly. Badly. Albo jakiejkolwiek apteczki czy czegoś, nie wiem. G- troszeczkę mnie martwi, że ta gra nie ma pokazanego nigdzie, nigdy stanu zdrowia gracza. That's fucking sad, man. Okej, wiem co to jest, dobra. Cztery? Nie trzeba czwórki, okej. Ale to jest prawdopodobnie błąd, żebym to brał. If you ring it, he will come. Dobra, to może zapiszmy, który to było F P? Okej, dobra. No. Mogę tędy przejść? To jest jakiś właśnie z tych terenów, gdzie powinien być S C P pięćset, więc... E, I guess.
Nieważne. Dobra. Zapiszmy jeszcze raz. Okej. W sensie... To będzie zabawne, prawda? zero cztery dziewięć jest na dole. On chyba nie jest na dole. Tam coś szło. A tutaj potrzeba ręki do tego, żeby to otworzyć. Frajer. Ale to co on na... Zaraz. Ja go stąd wypuściłem chyba, prawda? Okej, ja już sam nie wiem, co się dzieje. Chyba go stąd wypuściłem. Co to jest? Sektor scheme. A! Secondary Power Control. Okej, znam to piętro. Znam to piętro, bo jest w grze, którą ja sam ogarniałem. Portowane prosto z tej gry, tylko tekstury troszeczkę zmieniałem. Ale Power Generator, tego tutaj nie było. Uuu, martwe cielsko. Zajebiście. Um. Big no no. Big no no. No. Mm-mm. Mm-mm. Okej. Okej, that's bad. Czy ja mam... Ja nie mam się czym bronić, ja muszę uciekać. Jakby... O, tak, jeszcze on stamtąd wyszedł. Trzech na jednego. O, zajebiście, wołaj wi... I'm fucking dead, man! Nie wiem, co się zdarzy. Okej, nie pamiętam, co to robiło, ale... I'm fucking dead! Przeżywszy. Okej. Ale... Potrzebuję... Tego definitywnie... O, shit. Nie teraz. Nie teraz, nie kucaj. Uciekaj. Przejdźmy drugą stroną. Mam first aid kit, może mi coś da. Tutaj jeszcze ktoś będzie, prawda? E, tutaj jest co? Main generator. Okej. I teraz będę mógł wyjść? Spróbujmy wyjść drugą stroną. Yikes. No nie! Rude as fuck, man! A już sobie tak dobrze radziłem.
Oh shit, dude! To może teraz mogę uciec tędy? Czy miałem się z nim wyminąć w tamtym korytarzu? Chyba spaprałem, chyba te drzwi nie zadziałają, prawda? Oh fuck, man. Come on! O, no nie! No nie! No co? Jak chamsko! Dude! Dude! Wow, to było... Wow! No nie mam apteczki, bo przecież nie, nie, na dole ją dopiero zbiorę. Okej, ale wiemy co robić. To mogę spróbować teraz zrobić to samo? W sensie jakby okej. Ej, ale to było fajne, bo było ciężkie, można było coś zrobić. Tylko na każdym miejscu masz zaskok od gry. Ej, to jest dużo lepiej ogarnięte niż ta oryginalna wersja. Okej, czyli musimy włączyć... Your skin is feeling itchy. Okej, dobra. No aha! Zamknijmy mu drzwi i przejdźmy się w tę stronę. Musimy zebrać apteczkę, to na pewno, a tutaj koleś stoi, prawda? Okej, zrobimy to tak. Generator. Będę musiał się tutaj z nim wyminąć. Czy ja zdążę pobiec tędy tutaj i użyć apteczki najpierw? Przyda mi się? I guess? Dobra, okej, ale jest lepiej. Przynajmniej poruszam się szybciej. Gdzie jest doktorek? Halo. Jak on przyjdzie teraz z drugiej strony, to się zesram. Nie przyszedł. Okej, dobra, go, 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 go! Zapierdalaj! A tutaj coś jest? Nie. Dobra, to nie, to nie, to nie, to nie chcemy. Dobra, okej. Bye bye! Elo! Zajebiście! Tak powinna wyglądać ta gra. Nie tak. Not like this, man. Not like this!
Um, ucieknijmy w bezpieczne miejsce. Znaczy się, no, bezpieczne to jest pojęcie względne w tej grze, ale... Czy teraz mogę zapisać? Okej, okej, uwaga. Uwaga. Ok, dude. Ok! O! Czy to krew? To to można wyrąbać. O nie. Pamiętam, jak to się robiło. Tutaj trzeba było... Oh, they gonna die. They gonna die. Póki on będzie w tej dziwnej fazie, trzeba koło niego będzie przebiec. Z tego co pamiętam. I nie patrzeć na niego. Okej, rozlew krwi. Tak, tak, dobra, fajnie, fajnie. Ulala. Ooh, he's dead. He's fucking dead, man. Jak to teraz trzeba było zrobić? On. On. Generator. Oh no, dude. Okej, przynajmniej wiedziałem, jak tego pominąć, bo to już, to już się z tym męczyłem kiedyś. Teraz jeszcze mi dziadzio goni. Ale dziadka nie chcę już spotkać, już w jego, w jego wymiarze byłem, starczy mi. Cóż to? E... A, teraz mnie zatrzymuje gra, jak czytam. Okej, dobra. Okej, dude. What? Uh... You feel like something is following you. Teraz dopiero. Ja tego nie przeżyję, już byłem na resztkach zdrowia, chociaż nie wyleczyłem to. Więc znowu będę teraz taki... O, Jesus. A nie, to muszę w przeciwną stronę iść. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Dead? Nie, uciekłem. Znowu w tym samym miejscu. A tu jest apteczka, jestem debilem. Um, czy ja chcę zapisywać w punkcie wyjścia?
Chyba nie za bardzo. To może teraz pójdźmy w tę stronę dla odmiany. Tu jest winda. Ale jest zepsuta. Co oznacza to czerwone? Mogę eye drops użyć? Cokolwiek to robi? Nie mam pojęcia. Uhuhuhu. Debil! Słyszałem przecież odgłosy. Mogłem się domyślić, że to jest to. Ale on był zamknięty. Ja go otworzyłem, prawda? No. Ale jestem wolny? Myślenie nie jest moją mocną stroną. Czyli tędy się nie przedostanę. Tu są dziwne odgłosy. Fuck, dude! Fuck! Trzeba było zapisać po tym, jak z tamtego wymiaru wyszedłem drugi raz. Ale dobra, okej. Czy niepotrzebnie tam i tak byłem, więc... Lockdown, ale potrzebuję karty level cztery. Albo większej. Tutaj nic się nie stało w ogóle. Co? Potrzebuję jakiejś mocnej karty. Okej, dude. Tu jest S C P zero zero osiem. Protection required. Czyli maska gazowa, tak? Okej, zapiszmy. I zobaczmy, I guess. Już nie wiem, nie wiem czego się spodziewać absolutnie. Ale to jest pomieszane i popaprane. Co jest grane? Czy wy to macie podjaśnione trochę? Czy ja mogę wam to podjaśnić może? Chwila. Filtry. Korekcja kolorów. Tak trochę wam to podjaśnię. Okej, czy mogę teraz to zdjąć? Bo tam się coś za... Oj, myślałem, że to jest S C P jeden siedem trzy, co? Of course. To gówno zrobię, powinien mieć kartę level cztery do tego wszystkiego. Muszę w jakiś sposób znaleźć, znaleźć drogę, żeby tam wrócić. All the way back. I ulepszyć tą kartę.
Isolated incident, okej. Tutaj nie ma szans na znalezienie tej karty, prawda? Czy coś tam biegło? Drzwi zamknięte. Te się otwierają. O. A to ja tutaj nie byłem? Nie. Karty, chłopaki, karty, gimme, gimme. On sobie pomruga, bo ma oczy zmęczone przez dym. Mryg? Dobra. Please. Please, dude. To the blocks. Ja nie wiem, gdzie ja idę. Jestem absolutnie zgubiony. Co jest grane? O, zajebiście. Skończę źle, prawda? On mnie znajdzie, prawda? Fuck, man. Wyminąłem go! Dam radę gdzieś pójść chyba. On i tak idzie na przełaj, więc mam przesrane, ale... Shit, man. Okej, to teraz naokoło, bo skoro zwołałem windę, no to... Oby tu było przejście dalej, a nie ślepy zaułek. Proszę. Jest. Okej. Tędy będzie najbliżej dookoła przejść, tak żeby on mi się nie wpieprzył w... na twarz. On mnie przestał gonić? Czy on tam gdzieś stoi? To może być błąd. To może być błąd. Okej, go tu nie ma. Wracamy. Wracanko. Idziemy na górę. Czy jest this game is stressful? A miałem właśnie ostatnio takie, że wszyscy wracają do jakichś swoich gier sprzed lat.
Tego tu nie było? Wszyscy wracają do swoich gier sprzed lat, a ja miałem takie, do czego mogę wrócić? Przecież FNAFa do tej pory nagrywam. A... jeden, trzy, siedem, trzy. To nie to. Perhaps it's ta- the time is now. O nie! O nie, bo ja... Okej, dude. <laughs> A, bo ja poklikałem w ten dzwon. I'm fucking dead, dude. Oh shit. Okej, tutaj coś jest. Wait! Tego jest dwa? Wait! Um... I fucked up. I fucked up, guys. Ooh, ooh, this is bad. Ooh, this is bad. No. Zazwyczaj tam na dole się respi S C P sto sześć, więc nie wiem, po co tam idę, ale jakby nie mam innej drogi teraz? Ja chyba... Ja dzwoniłem w ten głupi dzwon, a potem zapisałem grę. Jestem debilem. Nawet nie mam baterii teraz. Coś tu mnie zabije zaraz. Tam jest karta! Tam jest ka- Aha, ja muszę się od tego... O, dude. Ta trumna przyciągała mój wzrok, nie miałem co z tym zrobić.
Jest możliwe, że właśnie spaprałem sobie tego save'a, zapisując grę po tym, jak sobie zadzwoniłem w dzwon. To chyba jest koniec. Um, znaczy się spróbuję jeszcze jeden odcinek nagrać na tym, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ej, ale fajne to jest, bo jest tona rzeczy faktycznie w tej placówce teraz, a nie podawali kilka takich typu: o patrz, możesz sobie wejść do pokoju, gdzie jest obraz i możesz sobie na niego popatrzeć, możesz nie popatrzeć. Tylko faktycznie to trzeba przejść przez tonę, tonę, kurwa, bólu i cierpienia. Okej, więc tyle na ten odcinek, jako że on był nagrywany z metodą F dziewięć F dziewięć, to teraz nadchodzi e, ten moment, w którym powinno być outro, więc ja się trochę przygotowałem na to i jako że stwierdziłem, że nie będzie za łatwo, że będzie za łatwo, żeby po prostu puścić muzykę, to i, i po prostu wrzucić tutaj, wiecie, outro w montażu załóżmy, to ja sobie to zrobiłem drogą absolutnie kuźwa okrężną, więc e, to tego, dzięki za obejrzenie i tak jak zawsze trzymajcie się, see ya next time, bye bye. Ups. Miało wyjść fajnie, a wyszło jak zawsze.